Historia ożywionych zabawek. Część pierwsza. I S to SpongeBob. Pomyślę jeszcze. A, ołówek. Ej, gdzie ja, co jest? Ha, a. H, e, e, e. Uff. A, a, jestem. A. E. Jak to działa? Przestaniesz? Co jest? Ty żyjesz? A czemu ty żyjesz? Nie wiem. Aaaa! Okej, idę. Tu jest ciasno bardzo. Dobra. Co jest? Czemu w tym miejscu jesteśmy? Nie wiadomo. Wow. Chodźcie poszaleć. Słuchajcie, nie wiadomo, co to jest. Okej. Pójdę z wami. Poczekajcie na mnie. Dobra, gdzie my jesteśmy? Nie wiadomo. Ej, co tam jest? Co? To jest chyba królik i meduza. Nie, wyżej. Dziwne. Tego zjawiska nie widziałem. Trzeba tam iść. Dobry pomysł. Dobra, więc o co tu chodzi? Nie wiadomo. Dobra, więc dla pana dyplom. Czemu mu dają dyplom? Nie wiadomo. A opowie pan, jak to się stało? Jasne. Zaczęło się to 2 tygodnie temu. Więc przyszliśmy i zobaczyliśmy, że jest remont. No i chcieliśmy wziąć jakieś jabłko stamtąd dla wioski samochodów, ale nie było, więc zobaczyliśmy jakieś długie rzeczy, które spakowaliśmy i potem poszliśmy do wioski. Okazało się, że wszystkich zamieniło w bobasy. Potem poznaliśmy tego pomarańczowego samochoda. Miał na imię Głupek. I wtedy daliśmy paluszka wszystkim, bo dowiedzieliśmy się, że to jest paluszek. Potem wszyscy się zamienili w bobasy, bo wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, co to jest. No i jak to działa. A potem wszystkich odnowiliśmy odtrutką i to było na tyle.
Głupek to chyba nie fajne imię dla auta. No i właśnie tak było. Dobrze, zobaczmy coś innego. Okej. Ratunku! Ratunku! Co tu się dzieje? Ratunku! Ratunku! Co się dzieje, proszę panią? Tu uwięziona jest moja rodzina. Jest jeszcze tutaj pan i syn. Pomożemy im? Jasne. Au. Dobrze, to co się wam stało? Opowiemy wam wszystko. Tato, a jak to było, że się poznaliście z mamą? To było tak. Kiedy się urodziłem, miałem bardzo trudne dzieciństwo. Bardzo, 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 bardzo. Tak, bardzo, bardzo. No i pomylili mnie ze złodziejem. Mama chciała mnie chronić, ale się nie udało. Więc uciekałem i niechcący spadłem. I tu my was znaleźliśmy? Nie. Spadłem obok i poleciałem. A mama patrzyła. I spadła. I do tego czasu jej nie widziałem. Kiedy uciekałem, wpadłem na twoją mamę. I tak właśnie się stało, że teraz jesteś ty. I to właśnie się wydarzyło. Okej, słuchajcie, to idziemy na zakupy? Nie! Kilka lat później. Potem zrobiliśmy dom, ale nad ranem, kiedy jeszcze leżeliśmy w łóżku, pomylili nas. Jak wyszliśmy, pomylili nas z rodziny, a ich szef chciał, żebyśmy spadli w liczną otchłań. My nie chcieliśmy, ale ja spadłem. Potem zauważył mnie Franek i chciał mnie przytulić, ale spadł. A potem następnie mama Franka. Lecz mieliśmy węża i on właśnie zrzucił szefa. I potem wyście nas znaleźli. A nie zobaczyłeś mamy? No, widziałem coś fioletowego na dole, ale wtedy stało się coś dziwnego. A co? Spadł on i odwróciłem wtedy wzrok, a potem wyście mi pomogli. To chcesz tam wrócić? Znajdziemy mamę. Nie. Ja pomogę ci. Ja też. Ja też. Ja też. Ja też. Lubię często pomagać, więc ci pomogę. Dobra. Widzę tam mamę. No. Patrzcie, tam jest.
No, to ona. To na 100% ona. Dobrze, a czemu wy tak się opieracie? Bo jesteśmy nożyczkami oraz ołówkiem, nie umiemy normalnie stać. Aha, okej. Skoro tam jest mama, to wystarczy tylko włączyć latarkę i pójść tam. Jak ty to zrobisz? Łatwizna. Mam w plecaku. Już. Dobrze, widać lepiej. Nie, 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 nie tak szybko, haha! Ej. Marionetki! Jak ja ich złapę, ubierajmy się, ja ich złapę i tak. Dobra, może za chwilę. Naprawdę się nabrał. Okej, chodźmy tam. Mamo. Mamo. Jak? Uciekajmy! Gaś latarkę, gaś latarkę, czemu, gaś! Synu? Mama? Ups. Włączyć latarkę? Nie, bo jak włączysz, to widzisz, że coś mi się dzieje. Przytul las. Słyszę go. Myślicie, że wróci cały? Nie wiem. Jestem! I mama jest! Czemu mam chodzisz na koronie? Pójdę tam. Pff. Nie! Pff. Dobrze. Dobra, to pa. No, pa. Co się dzieje? Czy to Wither? Chyba tak. Moc korony użyta. Już. Okej, chodźmy. Pa. No, pa.